Hej, siemano! Witam was w pierwszym odcinku z Slendermana. Mam dziesięć lat, więc zacznijmy zatem grę. Yo, siemano, o suko, o. E, sorry, muszę poprawić mikro. E, dobra. Więc zacznijmy tą grę. <coughs> Jak na razie nie spotkamy Slenda. Chyba że zdobędziemy pierwszą kartkę. Gdzieś tu powinno być, jak pamiętam, kartka. Karteczunia, karteciunia. Karteciunia, nie, nie. A nie, to nie ta kartka. Właśnie, piszcie mi w komentarzach, co to jest sanatorium, bo już nie pamiętam. Straszna muzyczka. Buuu! Buu! Spokojnie, tylko Slender szuka, szuka nas, żeby nas gwałcić. Psychopatyczne myśli Slendera i Roja. W tym Roja chyba tworzył tą grę. Jak wiem. Boję się. A wy? Zaraz nas złapię, założę się. Latarenka gaśnie pewnie gdzieś. Oh shit! Witam. Wow! Dobra, uciekam. Shit! Fuck, widzieliście to? W kiblu już mnie zgwałci. Dobra. Nie złapał nas jeszcze. Jest tu? Shit, tam jest. Boję się już. Shit. Będę miał koszmary po nocach. I po dniach.
Tam się przejdę. Nie ma. E, Teraz mam już... Shit! Fuck! Zamykam oczy. Ach, dobra. To było krótkie, ale kończymy, więc na razie. Sorka.